Cześć, cześć kochani widzowie, to jest Ania. Wiecie co widzowie, ten słoik oznacza? Tak, już niektórzy wiedzą. Otwieranko, tak widzowie. Ja widzowie wylosuję z tego słoiczka numerek, którą jakaś rzecz się kryje, oczywiście jak wiecie. Tu może być widzowie, który może nam się dzisiaj wylosuje zestaw, może widzowie gazetkę, może książka, a może coś jeszcze innego. Nie wiadomo. No to co ja widzę? Ja po prostu losuję. Jeszcze widzę na wypadek widzowie tutaj troszeczkę troszeczkę widzowie pomerdam. No i widzowie se... Yy, a, bo dobra, jeszcze sobie weźmiemy, pomerdamy, <laughs> żeby nie było oszukiwania. No i widzowie, który tu sobie wziąć karteczkę? Chyba wezmę sobie tą. No i widzowie, zobaczymy, co tu się kryje pod tym numerkiem. To słoiczku <laughs> dziękuję Ci na razie. Do następnego może tygodnia dopiero się zobaczymy. No i dobra, odsłaniamy i jest nią widzowie. Tadam! Czternastka widzowie, tak, widzowie, to jest widzowie czternastka. No i znacie mnie widzowie, ja widzowie poszukam tego numerku. No i widzowie przyniosę tutaj, <laughs> tutaj i po prostu wam pokażę, co się widzowie wylosowało. No to co? Ja idę widzowie poszukiwać naszego numerku czternaście. No i do was zaraz wracam. No to... <laughs> No jak powiedziałam, do zobaczenia, zaraz wracam. No cześć wam widzowie z powrotem, tutaj już wróciłam. Widzowie, znalazłam czternastkę, ale zastanawiam się widzowie, gdzie jest nasza rzecz do otwierania. Już wam mówię, dzisiaj się trafiła spora rzecz i nie jest ją widzowie, jak coś już mówię, zestaw Lego Ninjago, tak. I już widzowie wam pokazuję, nie jest im widzowie ten zestaw, widzowie, jak widzicie, tak widzowie, dobrze widzicie. Widzowie, zgaszę sobie światło, widzowie, żeby nam już zgadzało. I też wam uwodownię, jak widzicie, zgadza się widzowie czternastka, a czternastka. Jak coś, żeby nie było, że źle znalazłam naszą rzecz. No i widzowie, jaki to jest widzowie zestaw? Już wam mówię. Lego Ninjago, zestaw siedem jeden siedem siedem dwa i to jest widzowie zestaw Kryształowy Król. Tak widzowie. Tak się widzowie prezentuje ten zestaw. Dawno jakiś czas go kupiłam w Lego Store i widzowie trzeba go otworzyć, no bo co? Fajnie się widzowie trafiło, bo <laughs> dawno nie składałam zestawu. Fajnie dzisiaj moja puszka dała radę. No i widzowie co? No przechodzimy jak zwykle w naszej recenzji zestawów. I tak wygląda nasz Kryształowy Król. Jest w tym zestawie, jak coś widzowie, ponad pięć minifigurek. Jest nimi widzowie, jak widzicie, Lloyd w, w stroju szesnastym. Harumi, która widzowie tą twarzą mnie troszeczkę przeraża cały czas. Wenson Guard to widzowie taki taki ochronca, taki woj, no nie wojownik, bo to bardziej o tego chodzi.
No taki wiecie, chodzi taki, że pilnuje tego Zemstonu. No albo to jest bardziej góra, no to taki strażnik, o, już bardziej brzmi odpowiednio, że to jest widzowie jak ktoś strażnik. Obok mamy tu Wandel Warrior, no to znaczy woj-, wojownik Zemstonu. No i naszego, jak widzicie, Crystal Kinga. No to znaczy naszego mrocznego władcę, ale widzicie, inaczej wyglądający, bez tych czterech rąk, bo w zestawie z innym, zaraz powiem jakim, on miał inaczej. No ale dobra. Jak widzimy jeszcze na pudełku, mamy tutaj Lloyda i obok niego latają nasz przepiękny smok, który recenzowałam oczywiście na kanale. No i w nim widzowie był też mroczny władca, no oczywiście znany jako Crystal King, no czy Kryształowy Król, tylko z czteroma dłoniami. Mm, to bardzo się ciekawie składa. I widzowie, tak to wygląda. Jak widzicie, tak, tu mamy Harumi, która walczy z Lloydem. Mamy tutaj jej pomocnika, no naszego tego, nie wiem, którego mamy. A, tu mamy tego, yy, tego wojownika Zemstonu. No tak, pomaga tutaj widzowie Harumi. Obok tutaj już widzę, pom-, jak widzicie, leci pomóc nasz ten, no wiecie, drugi, nie wojownik Zemstonu, tylko strażnik Zemstonu idzie pomóc. No i mamy tutaj widzowie ten, a powiecie, gdzie jest tu mroczny władca? Mamy go tutaj, jak widzę, sobie siedzi w swoim nowym takim mechu? Nie, bardziej widzowie to jest taki cenzo, cen... Nie chcę was widzowie, jak coś widzowie yy, pomylić, jak coś widzowie to jest centaura. Tak się widzowie wygląda, tak to jest centaura. Chyba niektórzy kojarzą, co to jest. No i tak on wygląda. No ale okej. Jak widzicie, tu mamy jego taką wielką broń z kryształem na końcu. No i widzowie, no oczywiście nasz mroczny, mroczny władca też lubi złoto, to też będziemy mieli tu kilka. No i widzowie, naprawdę to fajnie tutaj wygląda. To mamy, jak widzicie, Ninjago w niefajnej sytuacji, wszędzie kryształy, widzicie, a wybuchy, jakieś niefajne budynki, a tu na górze jego oczywiście pałac, jak widzicie, wituje. No bardziej wiszący pałac, ale okej. No to co widzowie, ja go jeszcze wezmę na drugą stronę.
Bo tu chyba z, z dwóch stron oczywiście nie ma tutaj jakiejś dekoracji. A, no i zapomniałam, jak coś to Harumi jest jeden na jeden w tym zestawie. Ale teraz widzowie, przepraszam, więc mi troszeczkę oczami, które ma. No i widzowie, tak wygląda tył. Tutaj nie mamy za wiele. Mamy tu oczywiście numerację naszego zestawu. Jak to wygląda. A naszego mrocznego władcy nawet chyba nadal jest, widzowie, w naszym tym ceł-, central, centaurze, o, przysłowienie. No i mamy tutaj znowu naszą Harumi, naszą oczywiście, naszych tych wojowników i tego strażnika. Tu mamy strażnika, tu wojownika i naszego Lloyda. Aha, no i tutaj mamy pokazane, że możemy odchylać i możemy wyjąć naszego kryształowego króla, jak coś. No to tak, widzowie, pudełko wygląda. Ja, widzowie, oczywiście, widzowie, to otworzę dla was. To sobie jak coś, widzowie, pudło położę. No i znacie mnie oczywiście z układania oczywiście zestawów Lego. I ja na spokojnie, widzowie, ten zestaw sobie, widzowie, otworzę, bo nie chcę, widzowie, się spieszyć. Jak coś, widzowie, już odpalę światło, żeby było już lepiej widać. Ja, widzowie, z-, wezmę dwo-, dwa ręce, żeby otworzyć nasz piękny zestaw. Może mi się jakoś uda, żeby nie zniszczyć pudełka, ale jak to znał, to znał. Czekajcie chwileczkę, widzowie. Mhm, czekajcie jeszcze chwileczkę. Chcę ładnie to otworzyć. No dobra, jakoś tam mi się udało. Chciałam użyć jednego narzędzia tam, żeby może sobie jakoś pomóc. Ale widzę, będę musiała dłoniami. No ale okej. No dobra.
No dobra, widzowie, już mam otworzone. Jak widzicie, aż mi się to chyba zerwało. Nie wiem, czy to tak miało być. No ale okej, bo to chyba miało być, że wiecie, płaskie miało zostać, no ale dobra, już niech będzie jak będzie, już tam nie będziemy, nie będę dyskutowała, tak widzowie, to pudełko tak coś tu będą na elementy dodatkowe. No i tutaj tak to wygląda, w sumie z nie takiej perspektywy, ale okej. Ja to widzowie pomału będę wyciągała i widzowie zobaczymy, ile jest saszetek w tym naszym kryształowym królu. Oczywiście widzowie wyjmuję. Jak widzicie, jest nasza instrukcja. Zaraz ją tak szybko zajrzymy. Nie będę wam pokazywała, to tak później jak złożę, to wam wszystko oczywiście pokażę, jak to wygląda. No i zobaczymy, czy też tutaj są naklejki, bo w tamtym smoku, jak pamiętacie, było, widzowie, były naklejki, a tu nie mamy. Zaraz zobaczymy. Mamy tutaj jak coś... Yy, może będę jakoś jedną ręką wam pokazywała, bo widzowie nie da rady, żebyście tak widzieli. Tu mamy numer, widzowie, sześć, to największa na razie liczba. Jak widzimy, tu mamy numer jeden, pierwsza saszetka. Trójeczkę, jak widzę, dwójeczkę, czwóreczkę, widzowie, yy, siódemkę, tu mamy już więcej niż sześć, tylko siedem, piąteczka i coś jeszcze mam. Tak, widzowie, na końcu jeszcze mam jedną rzecz. I dodatkowo mamy naklejki, jak widzimy. Jeszcze zobaczymy, widzowie, ale nic w tym zestawie już nic nie ma tutaj w pudełeczku. To widzowie już zamykam. No i mamy ponad siedem saszetek. To sporo, widzowie, nie powiem, jak na zestaw. No i widzowie, tutaj mamy naklejki. Mamy ponad ich, no trochę mamy, jak widzimy. Trzy, ponad sześć naklejek. Już nawet nie musiałam liczyć, bo tu mamy aż sześć. No to będzie co naklejać, nie powiem, bo w zestawie smoka nie mieliśmy, a tu będziemy mieli. No to siedem saszetek jest sporo. To będę miała co składać na jakiś czas. Zajęcie będę miała, widzowie. No i jeszcze przyjrzymy się tak szybko instrukcji. To ona tak, widzowie, jak widzicie, wygląda inaczej.
Numerację no to mamy. No i tak to wszystko widzowie <laughs> wygląda. Ach, no i mamy tutaj naszego tego mrocznego władcę. No tutaj jak tu się składa. Aha, no i widzę, że dostaniemy separator do klocków. No, elementy. Ja to spokojnie widzowie wam pokażę, jak ten zestaw spokojnie sobie ten, tę yy, naszą instrukcję wam lepiej pokażę, jak złożę naszego kryształowego króla. No to co widzowie, ja się z wami na razie żegnam, ja na spokojnie sobie złożę ten zestaw i wam pokażę wam, jak to widzowie wygląda. No to co widzowie, do zobaczenia!